Dzień dobry, z tej strony Kamil Maliszewski, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Dziś wyjątkowo trochę wcześniej, o godzinie dziewiątej piętnaście, gdyż po godzinie dziesiątej piętnaście z kolei będą mogli Państwo ewentualnie posłuchać Polskiego Radia dwadzieścia cztery, gdzie będziemy też mówili o sytuacji gospodarczej. Ale oczywiście pierwszeństwo ma mNews i musimy podsumować to, co wydarzyło się na rynkach wczoraj. Myślę, że bardzo ważne jest to, że pomimo niepokojów, pomimo ciągle dość dużej awersji do ryzyka, nie widzimy pogłębienia dołków i to jest sygnał, że zbliżamy się do jakiegoś etapu uspokojenia nastrojów, który może nawet doprowadzić do pewnej korekty. Jeżeli chodzi o rynek walutowy, to to, co się dzieje na nim wczoraj i dzisiaj, nie jest specjalnym zaskoczeniem, gdyż tak silna korekta na rynku dolara będzie musiała się spotkać z interwencją ze strony dwóch głównych banków centralnych, czyli Europejskiego Banku Centralnego i Banku Japonii, które nie mogą sobie pozwolić na aż tak drastyczne umocnienie własnych walut. No i ze względu na to gra strategii długich na eurodolarze i krótkich na U S D jest niezwykle ryzykowna. I oczywiście nie mówię, że nie jest ryzykowna gra na krótko na tych parach, gdyż jeżeli negatywny sentyment na rynku będzie się utrzymywał, to oczywiście możemy tutaj zobaczyć podejście wyżej. Jednak uważam, że no, ryzyko, że stanie się coś takiego, co zobaczyliśmy wczoraj na U S D jenie, czyli no, mamy tutaj godzinową świeczkę, która, której zasięg to widzimy, tak, około dwustu pipsów. No to jest zdecydowanie zbyt dużo, żeby to tak łatwo przetrwać na rynku i wydaje mi się, że też nie ma zbyt wiele do zgarnięcia, jeżeli ktoś chce grać właśnie tą strategię bardziej długoterminową. Jeżeli chodzi o nasz portfel fundamentalny, to o nim porozmawiamy sobie więcej podczas podsumowania tygodnia, dzisiaj koło godziny piętnastej, więc wtedy bardzo serdecznie Państwa zapraszam. No mamy kolejną pozycję na U S D jenie, mamy ciągle pozycję na ropie, która oczywiście mm, radziła sobie nie najlepiej. Opowiemy o tym dzisiaj koło piętnastej, już podanych ze Stanów Zjednoczonych. Jeżeli spojrzymy sobie na wczorajsze informacje z rynku, no to oczywiście mieliśmy wystąpienie Janet Yellen, która mówiła generalnie mniej więcej to samo, co w kongresie, chociaż więcej pojawiło się odniesień do ujemnych stóp depozy-, do ujemnych stóp procentowych.
Nie widać jednak żadnych sygnałów, żeby Rezerwa Federalna planowała poluzowanie polityki monetarnej w najbliższym czasie. Dane też na to nie wskazują, gdyż liczba wniosków o zasiłek dla bezrobotnych znalazła się na poziomie dwustu sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy. Był to dość znaczący spadek, jest to poziom najniższy w tym roku, co zadaje w pewnym sensie kłam tej tezie, że możemy już zobaczyć odwrócenie liczby wniosków o zasiłek dla bezrobotnych, co zazwyczaj wyprzedza o kilka miesięcy już odwrócenie także jeżeli chodzi o liczbę nowych miejsc pracy w U S A. Ten trend, jeżeli chodzi o liczbę wniosków o zasiłek dla bezrobotnych, się wypłaszcza, no ale też trudno oczekiwać, żeby zmierzał do zera. Znajduje się na historycznie bardzo niskich poziomach, poniżej trzystu tysięcy. Jest, są to odczyty, które są zgodne z bardzo silną sytuacją na rynku pracy w Stanach Zjednoczonych. No jak na razie nie widać tutaj większych znaków zapytania, jeżeli chodzi o te odczyty. Dzisiaj poznamy dane o sprzedaży detalicznej w U S A. One będą istotne i myślę, że jeżeli one okażą się pozytywne, to no, coraz większą będą mieli inwestorzy trudność z graniem korekty dolara. Jednak bardzo też trudno jest przewidzieć, jak będzie wpływało to na rynek akcyjny. Gołębie komentarze ze strony Janet Yellen niespecjalnie tutaj pomogły, co możemy zobaczyć na S and P pięćset, które traciło wczoraj bardzo wyraźnie. Dzisiaj wygląda to trochę lepiej. No, na S and P pięćset też odbiliśmy się od tych poprzednich dołków, więc jest to dość dobra formacja do ewentualnego poszukania odbicia. Zobaczymy, jak sytuacja będzie się rozwijała dzisiaj w godzinach popołudniowych. Co też jest istotne, S and P nie wyznaczyło nowych dołków, pomimo tego, że wyraźnie wyznaczyła nowe dołki ropa naftowa, która znalazła się poniżej dwudziestu siedmiu dolarów za baryłkę. No i to jest oczywiście to, o czym mówiliśmy sobie na początku tygodnia, że mamy pozycję długą, która jest też długoterminowa na rynku ropy, ale nie możemy wykluczyć, że dno jest jeszcze przed nami i tam będziemy musieli zastanowić się nad tym, czy chcemy tą pozycję zwiększyć, czy też nie i jak właśnie w kontekście kolejnych miesięcy na ten rynek będziemy się ustawiać. Jeżeli chodzi o U S D Jena, na nim bardzo duża zmienność ze względu na plotki dotyczące możliwych interwencji bezpośrednich na rynku. Rządzący z Japonii wypowiadali się w dość ostrożnym tonie, wskazując, że przyglądają się sytuacji, ale że to jest tylko taka krótkoterminowa zmienność, która nie ma większego znaczenia. No, generalnie te wypowiedzi brzmiały jednak dość poważnie i mogą wskazywać na to, że jednak pewne interwencje się pojawią lub po prostu Bank Japonii przygotuje na kolejnym posiedzeniu no, jakąś odpowiedź, która będzie próbowała poprawić sytuację z punkt, jena z punktu widzenia wzrostu inflacji w Japonii, no czyli zdecydowanie doprowadzić do jego osłabienia, gdyż to, co się wydarzyło, no jest nie po myśli Banku Japonii w kontekście decyzji z ostatnich tygodni o obniżce, o wprowadzeniu ujemnej stopy depozytowej. Jeżeli chodzi o rynek złota, tam bardzo ciekawie, gdyż wczoraj bardzo silne wzrosty, ponad około pięcioprocentowe, tam sesja zakończyła się e, trochę mniejszym wzrostem, ale i tak była to najlepsza sesja od wielu, wielu lat, e, najwyższe zamknięcie na rynku złota od roku. No i z punktu widzenia analizy technicznej podążamy w stronę tysiąca trzystu dolarów. Myślę, że jednakże wyprzedaż samego dolara już się zatrzyma i to też zahamuje ten ruch wzrostowy w przypadku złota, więc może czeka nas powrót w stronę tysiąca dwustu dolarów za uncję. Jeżeli popatrzymy sobie na inne pary walutowe, euro G B P, no wczoraj też świeca, która mogłaby wskazywać na pewne odwrócenie. Jeżeli chodzi o DAX-a, mieliśmy nowe dno, teraz mamy niewielkie wzrosty. No w Europie rynki wyglądają bardzo źle, szczególnie te rynki krajów południa, peryferii. Spadki silne w Hiszpanii, silne spadki we Włoszech, traci sektor bankowy i tutaj na razie nie widać jakichś większych powodów do radości. Powiemy sobie też więcej na temat tego, co dzieje się w sektorze bankowym dzisiaj koło godziny piętnastej. Jeszcze na koniec kilka słów na temat rynku złotego. Dziś wiele istotnych danych z Polski. Odczyt P K B za czwarty kwartał, odczyt inflacji. Za styczeń nie było tym razem indeksu Flash, bo tam był, były zmiany w składzie koszyka, więc no, te dane będą bacznie obserwowane przez rynek, chociaż nie ulega wątpliwości, że to globalne nastroje wpływają obecnie na to, co się dzieje na złotym, a nie dane z polskiej gospodarki, czy też wypowiedzi nowych członków Rady Polityki Pieniężnej. A bardzo dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłego dnia i zapraszam serdecznie na godzinę piętnastą na podsumowanie tygodnia, kiedy powiemy sobie więcej o tym, co wydarzyło się na rynku w ostatnich dniach i zapowiemy to, co wydarzy się w przyszłym tygodniu. Do usłyszenia.